Witam ponownie, moi drodzy. Luty już się zaczął. Powoli trzeba pomyśleć nad wiosennymi przeglądami motocykla, zadbać o stan akumulatora. Ja jakiś czas temu, modernizując swoją maszynę po zakupie, założyłem sobie bezpośrednie podpięcie pod akumulator przewodem, pod który będę mógł stale podłączać przetwornicę ładującą. Jak do tej pory robiłem to zawsze, przynajmniej w moim modelu, ściągając siedzenie i co pewien czas musiałem tutaj no, robić taki zabieg standardowo jak wszyscy. Teraz po zabudowie takiej szybkozłączki będę mógł podłączyć sobie tutaj ładowarkę i praktycznie mieć stale podpięty pod akumulator motocykl, żeby był doładowywany. Oczywiście w motocyklu mam tu kilka źródeł wyprowadzenia napięcia, mógłbym ładować przez to gniazdo. Niemniej chciałem mieć taką alternatywę tutaj stałą, żeby móc podpinać ładowarkę w tym miejscu. Jest jeszcze jedno gniazdo w tym miejscu, tylko musiałbym kupić specjalną przejściówkę. Ja troszkę na te przejściówki czekałem. Jak się okazało, nie szło gdzieś kupić tutaj w miarę blisko takich w Europie. Szła z Chin, bodajże chyba miesiąc. Kupiłem dwie. Jedną zamierzam wykorzystać, żeby ewentualnie podpinać się tutaj i ciągnąć napięcie do tankbagu, no żeby móc ładować jakieś tam urządzenia podręczne w tym miejscu. No co jeszcze w najbliższym czasie z takich, powiedzmy, drobnych prac, to na pewno będę chciał wymienić sobie tutaj gripy na manetkach grzanych, ponieważ no już troszkę są spracowane od temperatury też. Ta guma już jest, trochę się wypłaszczyła. Co prawda przyczepność jest, ale no będę chciał je wymienić na nowe. Jakieś tam szczegóły. Na pewno założę poszerzaną stopkę tutaj. Często w terenie, jak się gdzieś staje na jakimś grząskim gruncie, warto mieć stopkę trochę szerszą, żeby gdzieś nie szukać jakichś kamieni, czy ewentualnie twardego miejsca, tylko śmiało postawić motocykl. Będę chciał założyć halogeny. Czekałem na właściwy model taki, żeby był dopuszczony z homologacją do używania jako światła dzienne. Tu bardziej nie nastawiam się na jakieś takie szperacze offroadowe. Oczywiście to mógłbym kupić za psie pieniądze takie lampy i założyć już dawno.
Praktycznie też by zdał egzamin w offroadzie. Mnie interesują lampy, które tutaj jakby no, będą takim rozwiązaniem, może nie, no na wszystko powiedzmy. No, głównie nastawiam się na jazdę taką drogową, która jakby te halogeny dodatkowo doświetlą mi mój motocykl, żebym był bardziej widoczny. No i oczywiście w przypadku wjazdu na teren, żeby doświetlały drogę. Generalnie lampy, które chcę kupić, to są lampy marki Osram. One mają homologację drogową, no nie są tanie, no ale w porównaniu z jakimiś tam modelami dedykowanymi jakichś renomowanych marek do motocykli, to przyznam szczerze, że są w takiej znośnej cenie. No lampy nie są dużej mocy, bo one mają tylko 10 watów. Ja akurat dwa razy po 10 watów. Myślę, że to nie obciąży tutaj instalacji motocykla i zapewni możliwość jazdy na stale załączonych tych lampach. Oczywiście mam kupiony wyłącznik na kierownicę, że będę mógł sobie je niezależnie wyłączać. Nie chcę ich wpinać, że tak powiem, w jakiś tryb tutaj uruchamiania automatycznego ze światłami do jazdy takiej drogowej, tylko będę chciał je załączać sobie tutaj z kierownicy. Zakupiłem już do tego właśnie specjalny stelaż, jest przykręcony, a to już na końcówce zeszłego sezonu udało mi się taki model kupić. Jest fajny, myślę, że właśnie spełnia te moje tutaj przemyślenia, jakie miałem. Nie chciałem montować na gmolach halogenów, chciałem mieć je troszkę wyżej, więc po obu stronach motocykla takie halogeny będą zainstalowane. Z takich bardziej poważniejszych spraw, no to będę chciał na pewno jeszcze przejrzeć instalację pompy hamulcowej. Tutaj nie ukrywam, że będzie to wymagało jakiegoś większego rozbebeszenia motocykla, bo muszę ściągnąć bak i dostać się do pompy, zdemontować ją, zrobić jej przegląd, żeby zlikwidować taką przypadłość, która, że tak powiem, no dość często zapada ta marka motocykli w tych rocznikach. Mam nadzieję, że skończy się tylko na przeczyszczeniu silników napędzających pompę, no i tylny hamulec będzie już tutaj w pełni obsługiwał ABS. To może tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że przy okazji jakiś tutaj robót. O, na pewno jeszcze będę chciał wymienić olej w tylnym dyfrze, bo praktycznie jest wymieniony w silniku, w skrzyni i został tylny dyfer. Tego już mi się nie chciało robić tutaj przed końcem sezonu. Akumulator No, już jest naładowany. Praktycznie był podpięty, więc teraz jak tylko podpiąłem wtyczkę, to chwilę doładował i zastartował. No zobaczmy. Maszyna gada. W garażu jest ciepło, więc nie ma potrzeby tutaj częstego odpalania. Puszczę go trochę, żeby olej przecyrkulował.
Olej już poszedł na układ.
Otworzyłem garaż, to trochę się przewentylowało. Tabaki. O, temperatura jeszcze nie rośnie. Dobra, wystarczy. Temperatura troszkę zaczęła rosnąć. Wyłączymy. No i można składać. Ok, fotel już założony. No i teraz tak mówię, tutaj będę miał te wtyczki. Czy będę chciał podpiąć coś, co będę mógł zasilać w kufrze, czy w jednym bądź drugim, który jest zdjęty bocznym. No ale głównie myślę, że jakiś tam telefon, jakieś baterie czy coś, to można ładować w tankbagu. Więc teraz po przyjechaniu z jakiejś dłuższej trasy można podpiąć ładowarkę i ładować bez konieczności ściągania foteli. To może tyle w tym filmie woli wstępu. Mam nadzieję, że niebawem się ociepli. No i przyjemniej będzie robić jakieś przygotowania tutaj do nowego sezonu. Żegnam wszystkich i do usłyszenia w kolejnym filmie.